Jaki sprzęt? Właśnie. Jaki sprzęt jest potrzebny, aby zacząć nagrywać podcast? No właśnie, o jednym prawie zapomniał. Cześć, witam Cię serdecznie na stronie Jak zrobić podcast. I jedno z częstszych pytań, jakie się pojawia, to jaki sprzęt jest potrzebny, aby zacząć nagrywać podcast? No i generalnie z jednej strony mógłbym wymieniać bardzo długo. Naprawdę tego sprzętu, który się przydaje, może być czasami całkiem sporo. Natomiast z drugiej strony, idąc bardzo minimalistycznie, powinienem powiedzieć żaden. Poza telefonem. Jak to więc jest z tym sprzętem do nagrywania podcastu? Czy naprawdę jest potrzebny? Czy naprawdę musimy tak dużo inwestować? Generalnie, jeżeli chodzi o nasze pierwsze nagrania, ale takie pierwsze kilka odcinków, zanim jeszcze nabierzemy pewności, czy na pewno będziemy chcieli nagrywać podcast, zanim zdecydujemy się na jakąś inwestycję, no to oczywiście faktycznie smartfon w zupełności wystarczy. Smartfon z tym mikrofonem, który jest zbudowany, ewentualnie może być zestaw słuchawkowy, ale zestaw słuchawkowy na kabelku, żadnych bluetoothów. Smartfona w tej chwili ma każdy, niektórzy mają po kilka, więc wystarczy zainstalować program, który pozwoli na nagrywanie plików w przyzwoitej jakości, przyzwoitej, czyli po prostu jakiś program, jakiś dyktafon, jakiś rekorder, który nagrywa w miarę możliwości jak najlepszej jakości plików w formacie WAV, WAV. I to na początku, na pierwsze odcinki wystarczy, ale na pierwsze odcinki, no bo generalnie telefon komórkowy to nie jest narzędzie stworzone do nagrywania wysokiej jakości dźwięku, więc bardzo szybko trzeba będzie ten telefon komórkowy zamienić na coś rozsądniejszego. No i właśnie, o jednej z takich rzeczy to właśnie prawie bym zapomniał, zaczynając dzisiejsze nagranie. Potrzebujemy mieć mikrofon. Jedna z rzeczy, które są potrzebne. Mikrofonów na rynku mamy mnóstwo. Najtańsze kosztują dosłownie kilka złotych. Potem są takie po kilkanaście złotych, które na Allegro sprzedawcy śmią nazywać profesjonalnymi i studyjnymi. Potem są takie, które nadają się do podcastów. Potem o kilkaset złotych znowu wyżej są faktycznie mikrofony profesjonalne i studyjne, no i najdroższe aż do 20 paru tysięcy za sztukę. Przynajmniej takie można w Polsce dostać. No jest tego multum i no oczywiście wiadomo, że nie wszystkie te mikrofony będą się nadawały do nagrywania podcastu, no bo nie potrzebujemy mikrofonu za 15 tysięcy, żeby nagrywać podcast. W zupełności wystarczy nam mikrofon za 300 zł, na przykład odpowiednik tego, to jest akurat Audio-Technica, ale odpowiednik tego, mikrofon Samson Q2U, który jest o tyle fajny, że ma dwa wejścia. Jedno wejście to duże tutaj, to jest na kabel XLR, który możemy podpiąć pod dowolny rekorder, interfejs, jak nagrywamy kilka osób. A drugi, tutaj było taki malutki, To jest gniazdko na USB, więc możemy go podpiąć bezpośrednio pod komputer. Dodatkowo Samson Q2U sprzedawany jest w zestawie z takim małym trójnogiem, małym statywem, więc tak naprawdę nic więcej nam do szczęścia nie jest potrzebne. No i oczywiście kabel USB również jest w zestawie. Także no, można pójść minimalistycznie, kupić jeden mikrofon na USB albo jakiś inny, na przykład Novox NC1, ale jeden mikrofon na USB. Można pójść dalej. Jeżeli chcemy nagrywać kilka osób, no to w tym momencie dobrze byłoby mieć jakiś interfejs albo rekorder, czyli urządzenie, które pozwoli na podpięcie kilku mikrofonów właśnie przez ten duży kabel XLR, kilku mikrofonów razem do jednego urządzenia i potem już sygnał przesłany jest przez USB do komputera, albo też to urządzenie nam taki podcast nagrywa. Czyli kolejny krok, bardziej zaawansowany dla więcej niż jednej osoby, to będzie właśnie albo interfejs, tak zwany interfejs audio. Generalnie pod tą nazwą znajdziecie w każdym sklepie muzycznym mnóstwo urządzeń, na przykład Behringer UMC 202 HD, który pozwala na podpięcie dwóch mikrofonów, albo 404 HD, który pozwala na podpięcie czterech mikrofonów. To wszystko podpinamy pod komputer, albo rekorder, na przykład Tascam DR40X, jeżeli chcemy nagrywać dwie osoby, albo na przykład dość, dość popularny Zoom H6, jeżeli chcemy nagrywać cztery osoby, albo Tascam DR70D. Jest tych urządzeń naprawdę na rynku całe mnóstwo. Więc tak, potrzebujemy mikrofon. Jeżeli mamy więcej niż jedną osobę, która będzie nagrywać te podcasty, czyli na przykład chcemy zapraszać sobie gości i nie będą to rozmowy online, no bo przy rozmowach online oczywiste jest, że mikrofon na USB w zupełności wystarczy, ale jeżeli nie będą to rozmowy online, tylko face to face, no to w tym momencie już każdy rozmówca powinien mieć swój mikrofon, więc każdemu po mikrofonie, plus jakiś rekorder albo interfejs, zależy, czy nagrywamy u siebie, czy w terenie, czy biegamy gdzieś, czy jesteśmy bardziej mobilni, czy mniej mobilni, to wtedy różne takie urządzenia lepiej się sprawdzą. Czy mikrofony to wszystko? No nie. Nawet jeżeli mamy mikrofony, nawet jeżeli mamy rekorder i ten dźwięk nam się już nagrywa, no to koniecznie musimy sprawdzić, co się nagrywa. Nie da się bez słuchawek. Dlaczego nie da się bez słuchawek? Bo jak zdejmę słuchawki i coś się będzie działo z dźwiękiem, cokolwiek, na przykład tak jak teraz stukam w mikrofon, no to bez słuchawek ja tego nie usłyszę. Jak nam gość ucieknie, odsunie się od mikrofonu gdzieś kawałek dalej, to bez słuchawek tego też nie usłyszę. Także Słuchawki muszą być. Ja wiem, że nikt nie lubi słuchać swojego głosu, ale musimy się nauczyć. Musimy się nauczyć słuchać swojego głosu, musimy się nauczyć słuchać naszych rozmów na żywo i to nie muszą być takie słuchawki studyjne, jak ja mam w tej chwili na uszach. To mogą być jakiekolwiek inne słuchawki, które po prostu troszkę odizolują nas od otoczenia, czyli jeżeli jesteśmy w jakimś głośnym miejscu, no to dobrze byłoby, żeby to były słuchawki nauszne albo wokół uszne, takie właśnie jak moje, które zasłaniają całe uszy, żeby można było bezpiecznie się odizolować od tego, co się dzieje na zewnątrz. Natomiast jeżeli nagrywamy w jakimś cichym miejscu i po prostu chcemy mieć odsłuch, to czasami nawet wystarczają słuchawki od telefonu. Jaki jeszcze sprzęt jest potrzebny do nagrywania podcastów? No jak mamy mikrofony, no to fajnie byłoby je na czymś powiesić, ponieważ trzymanie mikrofonu w ręce rzadko się sprawdza, bo goście mają tendencję do nietrzymania ręki w tej samej pozycji, im ta ręka ucieka, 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 ucieka i w pewnym momencie nagrywamy, ale no wszystko w koło, niekoniecznie to, co byśmy chcieli. Poza tym niektóre osoby mają tendencję do gestykulowania podczas mówienia i wtedy gdzieś ten mikrofon nam ucieka i taki dźwięk też nie jest za dobrze nagrywany. Poza tym jeszcze inna kwestia. Osoby, które mają obrączkę albo pierścionki, często ten mikrofon po prostu stukają. I o ile w większości dobrych mikrofonów trzymanie ich w ręce w niczym nie przeszkadza, o tyle stukanie pierścionkiem czy obrączką już niestety jest zarejestrowane. Więc fajnie jest mieć jakiś statyw. To niekoniecznie musi być taki statyw jak ja mam. To może być nawet taki trójnóg, taki malutki za 20 zł, który postawimy sobie na biurku gdzieś przed sobą, albo ewentualnie tak zwany scyzoryk, czyli tego typu taki chiński za 40 zł też daje radę. Bardzo długo z takich statywów korzystałem, do dzisiaj mam ich kilka w domu i dosyć często jeszcze zdarza mi się zabrać je, jak gdzieś jadę na jakieś nagrania. Czy coś jeszcze nam jest potrzebne do nagrywania podcastu? No później dopiero będziemy potrzebowali sprzęt do edycji, natomiast do tworzenia samej audycji, do tworzenia podcastu, to generalnie byłoby na tyle. Aha, i jeżeli mamy mikrofony z gniazdem XLR, czyli z takim, to być może będziemy musieli się osobno zaopatrzyć w kable. Ale to już niewielki koszt, bo takie kable kosztują od kilkunastu złotych. No wiadomo, do kilkuset, ale od kilkunastu złotych na Allegro. Więc nie jest to aż taki duży wydatek. Jaki sprzęt jeszcze byłby potrzebny do nagrywania podcastu?
Generalnie możecie puścić wodze wyobraźni i w zależności od tego, jaki macie budżet, możecie sobie jeszcze do tego wszystkiego podokładać popfiltry, gąbki, no jedno albo drugie. Osobiście uważam, że jest bardzo przydatne. Gąbki są bardziej mobilne, pop filtr bardziej się nadaje na taki mikrofon jak ja mam, który wisi w jednym miejscu na statywie. Możecie wymyślić sobie jeszcze jakieś inne gadżety. Na pewno tych rzeczy, które podcasterowi mogłyby się przydać, to jeszcze troszkę znajdziecie, natomiast z tych rzeczy, które są potrzebne, które przydają się naprawdę każdemu podcasterowi, no to są właśnie te, które wymieniłem. Koszt? Ja kiedyś się pokusiłem o podsumowanie kosztów. Możecie poszukać artykułów na mojej stronie internetowej, jak zrobić podcast. No najtańszy zestaw oczywiście nie kosztuje nic, ponieważ telefon komórkowy każdy po prostu już ma. A najdroższy zestaw? Myślę, że musielibyśmy sprzedać samochód. Jeżeli jest nowy oczywiście, bo jak stary, to może nie wystarczyć. No ale takich zestawów oczywiście podcasterzy używać nie muszą, także bez problemu z telefonem komórkowym, ze smartfonem, jakimkolwiek na początku możesz spokojnie zaczynać nagrywać swój podcast, a gdy po kilku odcinkach stwierdzisz, że jednak to nie wszystko, no to wtedy w zależności od tego, co nagrywasz, gdzie nagrywasz i jak nagrywasz, wybierzesz jeden na przykład z zestawów, o których wspomniałem. Interfejs, rekorder, na 2 mikrofony, na 4 mikrofony. Jak ci pasuje. No a teraz idź, nagraj coś fantastycznego i do zobaczenia w kolejnym filmie.